Profolan, zatrzymaj łysienie, opinie o produkcie. Czy wiesz, że według badania przeprowadzonego przez kanadyjskich antropologów, Polska to 8 z kolei kraj z największą ilością zdiagnozowanych przypadków nadmiernego wypadania włosów? Wyprzedzają nas tylko Czesi, Hiszpanie, Niemcy, Francuzi, Brytyjczycy, Amerykanie i Włosi. Szacuje się, że łysienie dosięga nawet 60% mężczyzn, którzy przekroczyli 50 rok życia. Coraz częściej zdarza się również, że defekt ten dopada osoby w młodym wieku. Jakie są przyczyny łysienia? Czynników sprzyjających nadmiernemu wypadaniu włosów jest co najmniej kilka. Zdecydowanie najczęściej jednak, defekt ten jest uwarunkowany przez nadwrażliwość organizmu na DHT, dihydrotestosteron, co może być uwarunkowane genetycznie. Całkiem odrębną przyczynę stanowią aspekty genetyczne, do których należy androgenowe wypadanie włosów. Najnowsze publikacje naukowców wskazują, że odpowiada ono za 95% wszystkich zdiagnozowanych przypadków łysienia. W aptekach pojawia się coraz więcej preparatów,